Budzimy się. Dzień dobry, dzień dobry. Odsłaniamy okna kwiatuszkom i lecimy z tym dniem. A jak tam za oknem? Szaro, buro i ponuro. Po śniegu ani, ani sychu, ani dychu. No może gdzieś tam jeszcze widzicie jakieś kępeczki malutkie, ale to już jest tak bardzo, bardzo mało. Widzę, że wiatr no jest, ale taki jakiś mały chyba też. A my dziś musimy wyjść z domu, także dobra, kawa i do przodu. A słuchajcie, były pytania o te pnącze, które miały być y, najszybciej rosnącym. Powiem Wam tak, stoi jak zaklęte. Z jednej strony to dobrze, bo yy, no on tutaj tak miał, yy, bo nic złego się nie dzieje, ale też nic dobrego, bo zobaczcie tu. Maleńki, ani tu nie widzę, żeby miał jakieś zawiązki nowych liści, więc może to jest spowodowane tym, że no wiadomo, jest zima, yy, nie ma ani słońca, nie możemy też yy, odżywiać mocniej tych wszystkich roślin, no bo nie ma ich co jeszcze pobudzać. Także, no nie wiem, tu jest jakaś plama. A nie, to jest tylko taka jakaś plamka. Dobra. W każdym razie żyje, aczkolwiek nie rośnie jak na razie jak szalone. Będę Wam pokazywać yy, bliżej wiosny, lata, co tam się wydarzyło u niego. No a jeśli chodzi o te nasze maleństwa z y, zielonego parapetu, też mają się dobrze. Nie wiem, czy to tak dobrze wszystko widać. Yy, proszę. Tu, tu. Widzicie? Nic im się tu nie dzieje, nie obsychają, nie, nie umierają. Także myślę, że też fajne te kwiatki, mimo tego, że przyszły w zimie, to nie odczułam żadnej tam, żadnych ubytków y, po podróży, nie zmarzły, nie miały szkodników, to najważniejsze. Także no w najbliższym czasie jeszcze troszeczkę chcę się wstrzymać, tak bliżej wiosny, żeby je przesadzić, bo widzę, że nic im się nie dzieje, więc yy, to na pewno będzie kolejny szok yy, przesadzić je w większe doniczki, no ale to jest nieuniknione. Także tak sobie wyglądają i jest ok. Cześć, dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie. <clears throat> Słuchajcie, wierzcie lub nie, jest godzina dziesięć po jedenastej, ja dopiero piję kawę. Jestem takim totalnym nieogarze. Nie wiem w ogóle, co się ze mną dzieje ostatnio. Całą noc nie przespałam, ale to już nie przez Emilkę, nie, to była moja prywatna sprawa. I tak cały czas myślałam, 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 po prostu dałam ciała, obraziłam kogoś całkiem niechcąco. Nie, nie, nie. W tej, wtedy zdawało mi się, że chcąco, ale jak przemyślałam, przetrawiłam i zobaczyłam konsekwencje tego, co pomyślałam, co powiedziałam, zrozumiałam, że to ja jestem winna i ja dałam ciała, przeprosiłam, zostały przeprosiny przyjęte, kamień spadł mi z serca, jest mi dużo, dużo lżej, dużo lepiej i myślę, że to też będzie się odbijało tutaj. Dziękuję Wam za wszystkie życzenia, co dla Emilki i co dla chomika. A więc tak, Emila czuje się lepiej, siedzi po drugiej stronie i je sobie śniadanko.
Yy, więc trzymajcie kciuki, bo myślę, że już idziemy w dobrą stronę. Aczkolwiek dziś mieliśmy być u dentysty, nie udało się, to była wizyta yy, Emilki, musiałyśmy ją przełożyć, ale pani yy, stomatolog okazała się yy, kobietą, mamą przede wszystkim, jej dzieciak też teraz jest chory. Yy, szczęście w nieszczęściu dla nas. Absolutnie nie chciałabym, żeby jej dziecko było chore. Szczęście takie, że to jest mama i zrozumiała to, że odmawiamy parę godzin przed wizytą, bo zrozumiała to doskonale i mało tego, zaproponowała nam wizytę w przyszłym tygodniu, także wow, super ekstra, bo na tą wizytę dzisiejszą czekaliśmy przeszło miesiąc, więc no trochę szkoda, że to tak płacimy, bo to jest nie na N F Z, a miesiąc musieliśmy czekać. No tak nam teraz przyszło y, czekać. Słuchajcie, przed sobą mam y, zakupy z Biedronki, bo ja przed chwilą byłam w Biedronce. Y, odstałam swoje, bo tam teraz są te y, kody, kupony rabatowe, vouchery, o tak. Y, dostajecie pięć złotych, no i tam pani nie wchodziło i wypakowywały to, przepakowywały jeszcze raz przez kasę. Mi się już nie chciało cofać tego wszystkiego, bo ja już miałam wyłożone wszystko na kasie i też już mówię, dobra, ja zostaję, ludzie odeszli. E, potem się okazało, że słuchajcie, y, ten voucher, tak jak ja, mam dwie karty. Trzecią kartę ma mój mąż. I ten voucher, który dostajecie, jest na stricte tą kartę, z której korzystacie w chwili obecnej. Więc tak jak ja miałam dwie karty i miałam voucher i też nie skorzystałam, bo okazało się, że voucher był na tą kartę y, wcześniejszą, więc teraz już dziś dostałam voucher znowu na jutro i na pojutrze do wykorzystania. Ósmy, dziewiąty, jakoś tak. W każdym bądź razie owinęłam sobie już, żebym wiedziała, że to jest do tej karty i żeby skorzystać. Zjadłam pół bułki w biegu znowu. Słuchajcie, zaczynamy z tymi food haulem. Tutaj są bułki śniadaniowe i kajzerka. Tu jest znowu coś słodkiego. Nie wiem, czy mi się to wszystko tutaj zmieści, bo trochę nie ogar, jak widzicie dzisiaj, no ale to tak będzie. I co my tu mamy? To jest krakowska taka sucha dla mojego Filipa, on bardzo lubi tą wędlinę. Ech, tutaj schab, takie kotlety schabowe. Też będą na obiad. Wafelki takie, są trzy, a tu leży jeszcze dwa, bo to jest promocja, jak weźmiesz trzy, to jest ten. To jest teges, rozumiecie? Yy, włoszczyznę. Całą, myślę, że to już będzie na niedzielny rosół. Raz ruskie pierogi. Serek, taki delikatny, puszysty. On jest bez dodatków. Dobrze ja wam mówię? Tak, śmietankowy.
Soczek, Kubuś, też dla Filipa. Masło, Mleczna Dolina razy trzy. Proszę, jest trzy. My nie jemy w ogóle margaryny. Yy, marchewka. Marchewka, taki worek, bo ja nadal i wciąż mam moje króliczki, tak? I to yy, w większości dla niej. Mleko trzy i dwa procent. Boczek w kostkę. Taki. Tu wzięłam coś takiego na wypróbowanie. Kraina mięs, wolno gotowane, indyk yy, ze śliwką. No zobaczymy, nigdy nie miałam. To chyba do piekarnika tylko jest, tak? Rozgrzej piekarnik, wyciągnij produkt z kartonika, wyjmij dwadzieścia pięć minut, sto osiemdziesiąt stopni. No sprawdzę. Zobaczę, co to warte, czy widać tę śliwkę tam w ogóle. Następnie Liliput. Wiadomo, kostki rosołowe. Jakby to sobie dać, żeby to było bliżej. O, Milka. Taka jak mleczna kanapka, coś takiego. Ser. To jest salami w plasterkach. Jabłuszka, one teraz są na promocji. Dziś na promocji w Biedrze. Ta pusta, ona też jest dla moich królików w większości. Zrobię surówkę jeszcze do obiadu, ale tak to to raczej dla, dla królików. Tu już przy kasie z nudów, czekając na wyjaśnienie sytuacji z tym voucherem, wzięłam sobie magnes. Zaraz sobie go tu wrzucę do mojej wody. Co by być mniej nerwowym i mniej wybuchowym i mniej, yy, mniej oceniającym, źle oceniającym. Cebula. Co, serduszko?
Tego się papę, dobra?
Dobrze. I teraz znowu są w Biedronce, o coś tu jeszcze zostało, yy, te ściereczki. Ja będę chciała wymienić właśnie wszystkie ścierki na biały i szary kolor. Koniec z zielonymi, różowymi, bordowymi. Nie mówić? Dobrze, nic nie mówię. I jeszcze jedna mleczna kanapka. Także takie całe moje zakupy. Myślę, że dzisiaj też pokażę Wam. No nie wiem, czy dziś, czy jutro, jak to wyjdzie w praniu. E, bo byłam też w tygodniu na Szmateksie, Lumpeksie i pokażę Wam, co mi się udało upolować. Także zbieram to i przychodzę za chwilę. Będę sobie z Wami tutaj przygotowywała obiad i będę sobie do Was gadała. Także coś czuję, że ten lump to przełożymy faktycznie na lump. Dziś poleci, nie wiem, hol z Biedry albo coś tam. Coś wymyślimy z Brianem.
Yy, w sensie nazwę tego, bo ja to zawsze mam taki problem, że ja nigdy nie wiem, jak to nazwać. Znaczy nie, że nigdy, ale w większości nie wiem, jak to nazwać. Yy, pokazywałam wam, że pogoda jest taka se, no i faktycznie jest taka se, bo ja poleciałam teraz do moich królików, o czym wam mówiłam, żeby dać im jeść zimno, wilgotno. Jak ja tęsknię za tymi moimi kawami wypitymi na zewnątrz, a jak se pomyślę, se, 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 no tak, se, yy, że będę piła kawę i być może to moje oranżerium, czyli mój e, zimowy ogród, czyli moja klatka ze szkła. Wiecie, o co chodzi? O to, że ja bardzo chciałabym mieć na tarasie zrobiony w tym roku te yy, no, no, ściany z szyby i tam kwiatuszki i no nie wiem, jak to wyjdzie, ale będę robić wszystko łyk kawy, żeby było fajnie. A może byś se, Aniu, rozgrzała patelnię? Dobra. Ja jeszcze kupiłam duży olej, nie pokazywałam wam frytki, potem kupiłam te łódeczki z ziemniaczków. I ten indyk, dlaczego on nie powędrował do lodówki? Anka, jesteś strasznym dzisiaj nieogarem. Ale tak to jest, jak jest yy, trochę więcej na głowie. W sensie to ta Emilia mnie tak trochę rozbiła. I ta moja sprawa, o której nie chcę tu mówić, ja cały czas kłapoczę, przez którą nie przespałam całej nocy. Jednak zrozumiałam, wiem, że źle i jest mi strasznie dobrze z tym, że już jest wszystko ok. Także tak, rozgrzewa mi się to, rozgrzewa mi się to. Co ja wam mogę jeszcze powiedzieć? To to, że jak dziecko choruje, to cała y, rodzina choruje, w sensie matka, ojciec i w ogóle rozbite, rozwalone. Wszystko niby idzie swoim tempem, bo jest zrobione pranie, jest yy, mniej więcej ogarnięte w domu, ale człowiek cały czas myśli. Eee, ja nawet miałam skierowanie do szpitala, żeby Emilę wziąć, żeby się mi nie odwodniła, bo już tam zaczęłam panikować. Oczywiście ja jestem panikara straszna w tym, jeśli yy, dziecko zaczyna chorować. No ale jest okej. Pije, je, uśmiecha się do mnie i nie leci przez ręce, więc chyba z tego nie skorzystamy, Bogu dzięki. A właśnie, dziś rodzi jedna z moich widzek, którą mm, całuję. Słuchaj, kochana, przed tobą fantastyczny, ale nie lekki czas, ja wiem. Ale dziś, ja nie wiem, czy już urodziłaś i stało się to, czy za chwilę będziesz rodzić, czy w ogóle będziesz oglądać tego vloga, ale trzymam za ciebie strasznie kciuki, jak mi wczoraj ty napisałaś. Znaczy, ty pisałaś mi już wcześniej, że jesteś po raz trzeci mamą, w sensie z brzuszkiem.
Yy, ale wczoraj mi napisałaś, że to dzisiaj jest ten wielki dzień, także wszyscy trzymamy kciuki za Ciebie, yy, Martuś, także ja jestem, mówię, odezwij się do mnie, bo czekam, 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 tak samo jak tam pewnie u Ciebie bliscy. Wczoraj miałam ciary w ogóle, że to już. Przypomniał mi się dzień, kiedy rodziłam każde dziecko z kolei, także no tego się nie zapomina, słuchajcie. Może zapomina się ten ból, ale tego dnia się nie zapomina. Pamięta się go jak żaden inny, także... Dobra, za drzwiami stoi mój zmarznięty pies, który wyleciał ze mną, jak szłam króliki karmić. Yy, także idę mu otworzyć i do Was odzywam się już yy, za chwileczkę. Zrobimy sobie teraz test tego. Co tam, serduszko? Marchewka ci zaleciała. Oj, oj, oj. Yy, już okej? Okej. Okay. Test sobie zrobimy Faberlika na tych moich patelniach. To jest właśnie środek do czyszczenia piekarników. A to jest moja paskudna patelnia. Poleję to, choć zazwyczaj mówią, żeby było coś tam ciepłe to, ale dobra, to jest zimne, spróbujemy tak. Bo jak sobie poradzi, to sobie poradzi, jak sobie nie poradzi, no to życie. Ja sobie to zaleję teraz. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to widać, ale zobaczcie, polałam i teraz to sobie tak troszeczkę rozje, no, rozmasuję po tym. Także gdzie jest mój... Ała, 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 moja rolka papieru. Tu. Czy ja to tak będę umiała jedną ręką? Pamiętajcie, że to jest, yy, to są środki mocne, więc będę starała się jej nie dotykać. A, tak, żeby to było wszędzie. Tu, proszę zjechać, tu. Już troszeczkę spłynęło po bokach, ja dlatego sobie położyłam już serduszko. O, myślę, że będzie dobrze. Dobra, zobaczymy to za momencik. Yy, patrzę na Emilię, która się tam tuli z Fitkiem. Wrzucę Wam zdjęcia potem. Zobaczcie na to, Emilia źle się czuje. Patrzcie na Fitka. Czy on jej... Powiedzcie, że on jej nie przytulił. No on ją po prostu tak przytulił. Pokaż go troszeczkę, odkryjemy go, nie? O, proszę. Leży z nią, przytulony. Wszyscy są szczęśliwi, tak? Ona jest chora, przyszedł do niej, przytulił się, objął ją łapką i proszę. I już tak godzinę dobrą sobie leżą, przytulają się. Szczęśliwi obydwoje. Prawdziwa miłość, nie? Eee, słuchajcie, mm, wiem, że ten odcinek jest o dupie Marynie i o wszystkim i o niczym, ale chcę Wam powiedzieć, że to jest y, druga sytuacja, która tak trochę mnie zatruła. Y, pamiętam, jak jakiś czas temu na wywiadówce, już online zresztą, wychowawczyni, no pani z jednego z synów powiedziała mi, że ja za bardzo go cisnę, że ja jakieś tam swoje ambicje próbuję przez niego y, spełnić. Słuchajcie, jaka ja byłam zła wtedy na tą kobietę. W sensie, jakim prawem ona takie rzeczy do mnie? W ogóle jakbym mogła, tak bym ją chyciła i normalnie tak. Przecież chciałam dobrze. Yy, faktycznie oczekiwałam od yy, syna Żeby jeszcze lepszy był, że jeszcze, że da radę, że wiem, że stać go na to. Yy, I myślałam, że tak właśnie jest najlepiej i wtedy tego dnia to ja normalnie byłam strasznie na nią zła. Ale po jakimś czasie stwierdziłam, że może faktycznie, no po co mi to, że, że może on chciałby iść po prostu swoją drogą, przecież nie jest źle, nic złego się nie dzieje, że wcale nie musi być yy, orłem. I tak sobie to przemyślałam i trochę odpuściłam i wychodzi to na to, że ta kobieta miała rację oczywiście. Ja sobie tu ścieram, bo tutaj sobie robię, e, próbuję, nie wiem, czy to widać, słuchajcie, jest totalny nieogar dzisiaj, ale, ale mi nie jest tak dobrze i jak wam się źle ogląda, no to życie. E, ja chciałam się wygadać, e, chciałam sobie z wami pogadać. E, w każdym razie, e, jakie jest sedno sprawy? Takie, że czasami taka sytuacja e, niby pierdoła, ale potrafi wam zatruć w środku wszystko i już nie widzicie radości z innych rzeczy, chodzicie nadąsane, wkurzone. Tak jak ja dzisiejszej nocy właśnie nie spałam, ale ja zrozumiałam, dotarło do mnie ten mój błąd i ja dzisiaj przez to, że ktoś przyjął moje przeprosiny, że ja tam nie wyczyniałam nie wiadomo jakich spraw, ale ja zrozumiałam, że to mogło zaboleć, że to źle wyszło, że to yy, po części była moja wina i ja po prostu yy, źle się z tym czułam. Tutaj gotuję, yy, nie z gruszki, nie z pietruszki, tutaj gotuję yy, kompot dla mojego męża do obiadu, bo jak jeszcze raz usłyszę... Tak, serduszko?
Włączył się.
Dobrze. Eee, że jak jeszcze raz usłyszę, że obiad był przepyszny, ale ten kompocik to już by była taka kropelka na, e, kropeczka nad i, więc jest dziś kompocik. Już momencik wytrzymaj. Dobra, rozłączam się, żeby włączyć małej jeszcze chwileczkę bajkę, żeby mi pozwoliła tu do was na moment pogadać. Jest, Stefania, odsunięte wszystko. Dobra, słuchajcie, e, przechodzę, żeby się już z wami pożegnać, bo ja tego gadania, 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 nie wiem, czy w ogóle coś z tego zrozumieliście, ale e, chcę wam powiedzieć, że warto się przyglądnąć, jeśli chodzicie takie złe, nadąsane, coś wam nie pasuje ciągle, coś wam źle, e, co faktycznie jest przyczyną tego złego poczu- samopoczucia. Ja zrozumiałam, wiem, co mnie gryzło, co mnie bolało, co mi było, leżało na wątrobie, o tak to powiem. I fajnie, że zrozumiałam, bo czuję się z tym lżej, wyjaśniłam sprawę, zrozumiałam też, że no nie warto, po prostu pierdołami psuć sobie tak humor, nastawienie i całą resztę. Także wy przyglądnijcie się swojemu życiu, bo czasem taka malutka, malutka rzecz potrafi naprawdę schrzanić y, całą resztę, bo wszystko się wtedy nie układa, bo wszystko wam nie idzie, bo wszystko wam idzie... Nie, jeśli wam nawet coś idzie, to wy się z tego nie umiecie cieszyć, bo ja teraz też tak miałam, bo z tyłu głowy cały czas miałam jedną sprawę i... No i ona po prostu zatruwała mi całość. Dobra, żegnam się z wami i do następnego, bo ten lump to chyba będzie w następnym odcinku. I przypominam o rozdaniu, weźcie udział w tym rozdaniu.
Bo jest jeszcze czas. Już, Emilka. Buziaki, pozdrawiam i Martuś, mam nadzieję, że jesteś już po raz trzeci mamą. Także gratuluję już tu teraz. Pa! Dobra, w tle Emilia, która się bawi, a ja chciałam wam pokazać, patrzcie, co tu z tego schodzi. Widzicie to? Ble, fuj. Wiem, paskudztwo, ale w ten sposób pokażę wam, że możecie uratować swoje gary od spodu również właśnie tym środkiem z Faberlika. Tym, tym, Anka, tym, o tym. Proszę bardzo, taki. Niedrogi, ale działa, działa. Dobra, kończę, bo słuchacie tylko pisków i jęków mojej Emilii, która szaleje z psem, także widzicie, nie jest źle z jej zdrowiem. O, wraca do siebie. A ja zabieram się do tego, żeby to wyszorować do końca. Nie wyszorować, bo ja to, widzicie, o, robiłam papierem oczywiście bez rękawiczek. Nie bierzcie przykładu ze mnie. Ubierzcie rękawiczki, ale ja tak na prędce chciałam tylko zobaczyć, czy to działa. Także za chwilę wstawię wam zdjęcie umytej patelni. Dobra, nie będzie zdjęcia, słuchajcie, nie będzie zdjęcia, bo yy, widzicie? Tu zostało jeszcze w tych rancikach. O, mówię o tym, o tym. I czy ja tu chycę? O, to. Widzicie, to schodzi. Żeby nie było, to schodzi. Tylko żeby nie było, ja teraz będę chciała to po prostu, no ze ścierką nie zejdzie, paznokciem jest o niebo lepiej, widzicie? Bo to po prostu tam siedzi. Tak, żeby nie było, że ja tylko ściereczką przejechałam i już cudawianki nie. Teraz muszę to wszystko po prostu podrapać, ale wyjdzie. Widzicie, że schodzi, także dla mnie efekt już w tej chwili jest wow, bo widzieliście, jak to wyglądało przedtem. I na pewno, no co jakiś czas po prostu będę musiała w ten sposób potraktować te patelnie. W sumie garczki od spodu też. Ale y, środek jak najbardziej sobie radzi. Także ja jestem na plus, środek zostaje i na pewno go zamówię jeszcze, bo on w kuchni po prostu zdaje egzamin. No, dobra, to już na pewno, pa pa.